W dzisiejszym odcinku programu Gość Tygodnia moim i Państwa gościem jest burmistrz Opatowa Grzegorz Gajewski, z którym porozmawiamy o kondycji finansowej oraz o najbliższych perspektywach rozwoju dla gminy Opatów. Katarzyna Kaszluga, witam Państwa. Witam Panie Burmistrzu.
Dzień dobry, witam serdecznie panią redaktor, witam widzów STV i dziękuję bardzo za zaproszenie.
Miło nam tutaj Pana gościć po raz pierwszy. Mam nadzieję, że będzie Pan naszym częstym gościem. Miniony rok był trudny dla samorządowców, dla samorządów gminnych, miejskich, powiatowych. Proszę powiedzieć, jak podsumowałby tamten rok Pan z perspektywy burmistrza Opatowa?
W roku 2020 działaliśmy na budżecie, który został opracowany w roku 2019. Wiadomo, że nikt nie mógł przewidzieć pandemii, która nas nawiedziła wiosną roku 2020, więc założenia były rzeczywiście, tak jak pani redaktor wspomniała, zupełnie inne. Inna była realizacja, inna rzeczywistość. I wszyscy samorządowcy, nie tylko ja jako burmistrz Opatowa, ale wszyscy samorządowcy spotkaliśmy się z taką sytuacją, że musieliśmy się dostosowywać w ciągu roku do tych zmniejszonych przychodów i do tej niespotykanej wcześniej sytuacji, gdzie nie funkcjonowały urzędy, gdzie nie funkcjonowały szkoły, gdzie trzeba było zapewnić i nauczycielom, i dzieciom warunki chociażby do zdalnej pracy, gdzie mamy problemy z służbą zdrowia, gdzie nie ma tak naprawdę dostępu do lekarzy, no i gdzie nie funkcjonują też urzędy. Wiadomo, że problemy przede wszystkim dotknęły przedsiębiorców, a problemy dla przedsiębiorców przekładają się bezpośrednio na problemy finansowe też dla gmin, bo gminy utrzymują się jednak, jakby nie było, z podatków. I tutaj szczególnie ta branża gastronomiczna, która do tej pory jeszcze nie została uruchomiona, branża hotelarska, też na terenie naszej gminy mamy kilka takich podmiotów, w dalszym ciągu cierpi. Dla samej gminy, jeżeli mówimy o przełożeniach finansowych stricte, to dla samej gminy koszt jakby koronawirusa, nie mówię o kwestiach koniecznych wydatków związanych z ochroną mieszkańców, ale sam koszt związany ze zmniejszonymi wpływami podatkowymi, no to jest grubo ponad 200 tysięcy złotych. Co jak na gminę taką wielkości Opatowa, gdzie te wpływy są rzędu 14-15 milionów złotych, dochody własne gminy, no to już jest jakiś tam Dosyć znacząca kwota, biorąc pod uwagę też możliwości jej wykorzystania przy dofinansowaniach unijnych, które wynoszą około 80%, no to już mówimy o kwocie około miliona złotych. Ale i tak myślę, że gmina Opatów ze względu na swój rolniczy charakter i małą liczbę przedsiębiorstw, co w normalnym życiu jest zmorą, tutaj przy okazji pandemii okazało się jednak takim niewielkim, ale plusikiem.
Proszę powiedzieć, jaka jest kondycja finansowa gminy? Ona jest trudna, średnia, czy taka w miarę?
Zależy, z jakiej perspektywy będziemy na to spoglądać, bo według rankingu kwartalnika Wspólnota, to jest taki bardzo prestiżowe pismo samorządowe, za rok 2018, ranking, który został opublikowany w połowie roku 19, ale biorąc pod uwagę dane za rok 2018, gmina Opatów została sklasyfikowana na ostatnim miejscu jako najbiedniejsza gmina w Polsce spośród wszystkich gmin, które są stolicami powiatów. Tam ponad 260 gmin i myśmy wylądowali na ostatnim miejscu. Za rok 2019 ranking, który został opublikowany w roku 2020, no to już byliśmy 12 miejsc wyżej nad tym ostatnim.
To jest powód do dumy trochę.
Jest to powód do radości niewielkiej, bo to jeszcze, wie pani, to nie jest miejsce, które by nas satysfakcjonowało i mieszkańców, i mnie jako burmistrza, i cały samorząd. Myślę, że za rok 2020, jeżeli będzie ranking opublikowany gdzieś w połowie roku 2021, no to będziemy też te kolejne oczka wyżej, bo staramy się zwiększać dochody, staramy się zmniejszać wydatki gminy, oszczędzać tutaj, gdzie możemy oszczędzać. I przynosi to, myślę, efekty, bo budżet, czyli kwota budżetu nam rośnie. W tym roku przekroczyła 52 miliony złotych, a będzie to jeszcze wyższa kwota. Oczekujemy na kolejne dofinansowania. Natomiast zadłużenie spada, mimo że rok w rok w budżecie radni, w budżecie zaproponowanym przeze mnie jako burmistrza, radni akceptują jakby kolejne kredyty, to w ciągu roku, tak było w roku 2019 i tak było w roku 2020, okazuje się, że tych kredytów nie musimy brać. Mimo wszystko no, czekają nas spore wydatki, musimy się do tego przygotować, również pod względem finansowym. Kondycja gminy finansowa jest dziś taka, że mamy jeszcze ten margines, który możemy wykorzystać na nowe kredyty. Natomiast no, w porównaniu z takimi sąsiednimi gminami jak chociażby Baćkowice, która gmina wiejska, ale bez zadłużenia, gmina Ożarów, która jest, jeżeli chodzi o liczbę ludności, porównywalna bardzo z Opatowem, ale zadłużenia nie ma wcale, no to nasza sytuacja no, nie jest za wesoła i tutaj no, moją rolą jest to, żeby jakby pospinać czy pogodzić te oczekiwania mieszkańców związane z ze świadczeniem mieszkańcom usług czy inwestowania określonych kwot na poprawę ich bytu, a z drugiej strony tą dbałością o to, żeby to zadłużenie spadało, a nie rosło.
Wspomniał Pan o oszczędnościach. Czy były jakieś inwestycje, które musieliście odłożyć jako samorząd na później?
Na szczęście nie, ze względu na to, że staramy się, ja osobiście jako burmistrz staram się za wszelką cenę w taki sposób zarządzać, żeby spełniać te obietnice, które składałem mieszkańcom w roku 2018 przed wyborami samorządowymi. I na szczęście tutaj nie ma takiej potrzeby, że musieliśmy zrezygnować z niektórych inwestycji. Oczywiście są inwestycje, które oczekują na realizację, ale to są inwestycje wieloletnie. Mogliśmy je zrealizować, ze względów finansowych. Byliśmy przygotowani na to, żeby zrealizować je w roku 2020, ale kwestie proceduralne spowodowały, że one zostały odroczone na rok 2021, niektóre na 2022. Mówię tu chociażby o wymianie oświetlenia ulicznego na LEDy. Mamy pozyskane dofinansowanie dzięki przychylności Urzędu Marszałkowskiego w kwocie 3 400 000 złotych. Umowa jest podpisana, możemy to robić. Trwają negocjacje z kolei z urzędem, z PGE, z energetykami, którzy też przy okazji chcą upiec swoją pieczeń na naszym ogniu, jak to się mówi, i zażądali w warunkach, żebyśmy dołożyli tam jedną linię, która będzie nas kosztowała około 1,5 miliona złotych. Negocjujemy, czy to jest konieczne i takie kwestie proceduralne zmuszają nas generalnie do odraczania inwestycji, które były zaplanowane na rok 20, ale finansowo myślę, że jesteśmy przygotowani do ich realizacji.
A co udało się zrealizować w 2020 roku?
Wbrew pozorom udało się zrealizować dużo, wydaje mi się, bo zaczęliśmy rok 2020 od zakupu świetlic wiejskich dla małych sołectw, dla sołectwa oficjałów i sołectwa Jagnin. Szczególnie tutaj sołectwo Jagnin bardzo prężnie wykorzystało tą świetlicę, tam koło gospodyń wiejskich pięknie sobie działa w tym Jagninie i stawiam ten Jagnin zawsze za wzór, mimo że to jest jedna z mniejszych miejscowości na terenie naszej gminy. Pod koniec roku udało się też wybudować, wyremontować świetlicę wiejską dla miejscowości Czerników, właściwie dla dwóch Czernikowów. Dużo dróg też zrobiliśmy. Jak sobie policzyłem, to 12 dróg udało się zrobić w roku.
To dużo.
Tak, dzięki dofinansowaniu też w dużej mierze zewnętrznemu wykorzystywaliśmy bardzo, bardzo aktywnie pieniądze z Funduszu Dróg Samorządowych. Niestety tutaj zła informacja też dla Opatowa, że na rok 2021 niestety zostaliśmy pominięci w tym rozdaniu z Funduszu Dróg Samorządowych i pewnie Wyremontujemy tylko dwie drogi w roku 2021, ale też biorąc pod uwagę inwestycje, które są zapowiedziane na rok 2021, czyli związane w większości z rewitalizacją Opatowa, na którą dostaliśmy bardzo duże środki, no to tutaj jakby no jestem w stanie to przeboleć, chociaż no też te potrzeby jeszcze w zakresie dróg na terenie gminy Opatów są duże. Także no, kolejnym zadaniem był remont nawierzchni hali sportowej dzięki wsparciu z Ministerstwa Sportu, z programu Sportowa Polska i trwający remont też boisk przy Szkole Podstawowej nr 1. Ten remont, mam nadzieję, zakończymy do końca maja. Dużą inwestycją odraczaną przez lata, a zakończoną właściwie w grudniu 2020 roku była termomodernizacja budynku Urzędu Miasta i Gminy w Opatowie, czyli docieplenie stropów, wymiana centralnego ogrzewania, wymiana pomp ciepła, założenie fotowoltaiki. To były takie inwestycje, których z perspektywy mieszkańca nie widać, ale które były konieczne ze względu na to, że kończył się termin, na który została przewidziana realizacja tego zadania. Musieliśmy to zrobić albo zwrócić środki, które zostały wzięte z poprzedniej kadencji.
Tuż przed świętami miło było się przejechać ulicami Opatowa i pooglądać piękne świąteczne ozdoby. Na to też gmina przeznaczyła chyba środki.
Tak, pani redaktor, ja jak kandydowałem na urząd burmistrza, obiecałem mieszkańcom, że wizerunek miasta się będzie zmieniał też i trzymam się tego i to też jest moje miasto właściwie, mieszkam tutaj od urodzenia, czyli od 45 już lat. I zależy mi bardzo na tym, żeby wizerunek Opatowa zarówno dla mieszkańców, jak i dla turystów szedł w górę. Mamy też zaplanowane na kolejne lata bardzo dużo takich inwestycji związanych właśnie z poprawą wizerunku, z przyciągnięciem turystów. I tutaj wizerunek szczególnie świąteczny, gdzie miasta generalnie prześcigają się w tym, które będzie piękniejsze. My nie uczestniczyliśmy w żadnych konkursach, nie zgłaszaliśmy Opatowa do żadnych konkursów. Robię to wyłącznie dlatego, żeby mieszkańcy mieli z tego radość, kiedy przejdą się rynkiem, bo rozumiem, że rozmawiamy o tych ozdobach świątecznych, które rzeczywiście rozświetliły pięknie Opatów.
Tak. Ale też poboczne, te malutkie skwerki.
Tak, skwer Gombrowicza też rozświetliliśmy i staramy się z roku na rok oświetlać kolejne fragmenty miasta, tak żeby no, efekt był taki, żeby mieszkańcy czuli się, że jest ładnie w Opatowie. Ten rynek też wymaga przebudowy i tutaj też będziemy mieli na to środki z tego programu rewitalizacji Opatowa już chyba w tym roku myślę, że ta przebudowa nastąpi. Natomiast no, póki jej nie ma, to chcemy tak rozweselić ten betonowy rynek jednak, bo tam za dużo betonu jest w mojej ocenie. Chcemy to rozweselić. Stąd pomysł też na szopkę, która w ubiegłym roku się pojawiła właśnie na rynku pod studnią, też jest ładnie rozświetlona. Także dziękuję bardzo, że pani redaktor zwróciła na to uwagę. Cieszę się, że to jest też dostrzegalne, bo mam też sygnały właśnie od mieszkańców, czy to Ostrowca Świętokrzyskiego, czy też Sandomierza, którzy mówią, że rzeczywiście rynek w Opatowie jest rozświetlony bardzo ładnie.
Wspomniał Pan o rewitalizacji Opatowa. Zbliża się wielkimi krokami. Co się zmieni?
No dzięki Bogu nareszcie i dzięki no, bardzo pozytywnym czynnikom, których się nie spodziewałem, udało się tę rewitalizację, że tak powiem, przeprowadzić pod względem uzyskania dofinansowania. Ja tak w skrócie powiem Państwu, że o tą inwestycję starał się jeszcze mój poprzednik, pan burmistrz Andrzej Haniecki. Złożył wniosek, nie otrzymał dofinansowania, Opatów się znalazł na liście rezerwowej. Na początku mojej kadencji mieliśmy dostać te pieniądze, potem się okazało, że jednak ich jest za mało i ich nie dostaniemy. Potem znów mieliśmy dostać, przyszedł koronawirus i Komisja Europejska przeznaczyła, Państwo może pamiętacie, część środków, tych, które nie zostały wykorzystane, na walkę z koronawirusem mieliśmy nie dostać. Potem się okazało, że się jednak pojawiły znów te środki i za chyba piątym czy szóstym razem po takim rollercoasterze udało się te pieniądze wywalczyć. Nie w takiej wysokości, o jakie ubiegał się pan burmistrz Andrzej Haniecki, to około 12 milionów złotych miało być. Ostatecznie dostaniemy 9 milionów złotych, więc to też jest bardzo duża kwota, dzięki której w Opatowie powstanie znów bardzo długo oczekiwany basen. I to już mogę zapewnić tutaj, że zrobimy wszystko, żeby na wakacje roku 22, czyli za rok, w tym roku no, z przyczyn oczywiście formalnych, proceduralnych się nie wyrobimy, ale na wiosnę roku 22, czyli maj, czerwiec, myślę, że ten basen zostanie otwarty. Zostanie zrewitalizowany rynek, czyli tutaj też chciałbym przede wszystkim zabezpieczyć ciągi jezdne, bo jak Państwo jeździcie po opatowskim rynku, to wiecie, że on jest powywracany ze względu na to, że nie został zabezpieczony przy okazji poprzedniego remontu 12 lat temu i no nie nadaje się generalnie do użytku.
Ale i w szpilkach niewygodnie jest chodzić.
Dlatego też właśnie biorąc pod uwagę też sugestie kobiet, będzie wymieniony ten kamień polny, który jest położony teraz, czy ta kostka, Na kostkę
Brukową?
taką jak zwykle się kładzie. Mamy fragment tej kostki zrobiony na części ulicy Topora Zwierzdowskiego, na odcinku od ulicy Ostrowskiego do rynku właśnie. Położyłem ją specjalnie po to, żeby sprawdzić, jak ona się zachowuje w zimie, czy zda egzamin na rynku, jeżeli dostaniemy, wtedy planowałem, że dostaniemy pieniądze na rewitalizację. Ona się dosyć fajnie sprawdza, więc myślę, że położymy ten ciemny, taki no powiedzmy kostkę brukową w ciemnym kolorze, żeby odróżniła się od tego koloru, który jest obecnie na rynku. Do tego też myślę o dużej ilości takiej małej architektury na rynku, czyli więcej ławeczek, więcej takich galerii obrotowych, które będą pokazywały historię Opatowa. Na pewno trzeba będzie wymienić mur oporowy, który ciągnie się od sądu aż praktycznie do Urzędu Miasta, po tej prawej stronie patrząc w stronę Urzędu Miasta. I na tym murze też chciałbym zainstalować elementy małej architektury, żeby również służył część tego muru, żeby służyła jako ławki. Na pewno zostanie przebudowana też ulica Lubelska, która też będzie bardziej przyjazna dla osób, które będą chciały wypocząć sobie na tym terenie. I idąc dalej, skwer Gombrowicza. Natomiast takim też elementem związanym z przyciągnięciem turystów do Opatowa i również ujętym w programie rewitalizacji jest remont tego budynku po dawnym więzieniu przy Urzędzie Miasta, gdzie chcemy stworzyć zaczątek tego też zapowiadanego przeze mnie Europejskiego Centrum Templariuszy w Opatowie. Także no, dosyć duże wyzwania przed nami. Mam nadzieję, że to w ciągu tam powiedzmy 2 lat, 3 uda się pospinać, tak żeby jeszcze do końca mojej kadencji Opatów już zmienił ten wygląd i żeby był bardziej przyjazny i dla mieszkańców, przede wszystkim dla mieszkańców, ale też bardziej atrakcyjny dla turystów, bo o tym mówimy, że właściwie no, Opatów musi postawić na turystykę, żeby móc się rozwijać.
Dużo mówimy o inwestycjach, o środkach zewnętrznych. Duży medialny szum wywołały również dotacje rządowe dla samorządów. Chodzi o Fundusz Inwestycji Lokalnych. Milionowe sumy, które trafiły tylko do niektórych samorządów. Opatów znalazł się w tym gronie, gdzie te fundusze się nie trafiły. Proszę powiedzieć, wie pan może dlaczego albo na co były te pieniądze przekazane? Miały być przekazane.
Jeżeli chodzi o Opatów, tak?
Mhm.
Ubiegaliśmy się o 3 200 000 złotych, o kwotę 3 200 000 złotych, właśnie żeby wspomóc rewitalizację Opatowa, ten projekt rewitalizacyjny jako wkład własny. Myśleliśmy, że też dostaniemy środki właśnie z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, bo no my jako Opatów, wspomniałem, że jedna z najbiedniejszych jednak gmin w Polsce i do tego stojąca przed wielkimi inwestycjami. Jeszcze nie mówiłem tutaj o koniecznym remoncie oczyszczalni, ale to pewnie sobie zostawimy na inny termin, ale też ten remont oczyszczalni będzie wymagał od nas wielomilionowych nakładów ze środków własnych. I stąd każde wsparcie rządowe jest dla nas no, na wagę złota bardziej niż dla no, niektórych samorządów, które otrzymywały środki w ramach tego wsparcia. Było mi przykro rzeczywiście i jest mi nadal przykro, że Opatów no, nie ma szczęścia zarówno do tego Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, jak i do tej kwestii drogowej, o której pani redaktor już wspomniałem, na rok 2021. I tutaj mam nadzieję, że nabór, który został ogłoszony jako ostatni nabór z tego funduszu, na który również złożyliśmy ofertę, czyli nasz wniosek o dofinansowanie, zostanie już rozpatrzony pozytywnie, bo no każda suma, każda kwota dla Opatowa jest na wagę złota. Nie wiem, jakie były kryteria przyznawania środków finansowych, nie wiem, z jakiej przyczyny Opatów został pominięty. Wnioski z tego funduszu były jakby takie no bardzo, bardzo proste, więc tutaj nie można mówić o jakiejś chyba merytoryce tego wniosku, że nie spełnialiśmy jakichś kryteriów. No, zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, mam ogromną nadzieję, że tym razem Opatów znajdzie się w gronie szczęśliwców i jakieś pieniądze otrzymamy.
Tego życzymy. Ja dzisiaj już dziękuję Panu za rozmowę.
Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję pani redaktor i życzę pani redakcji, wszystkim widzom telewizji STV wszystkiego co dobre w nowym roku, przede wszystkim zdrowia, żebyśmy szybko wrócili do normalności i zapomnieli o wirusie.
Dziękujemy serdecznie. Państwu również dziękuję za uwagę, a na następny program Gość Tygodnia zapraszam już w najbliższą środę. Do zobaczenia.